Proszę powiedzieć, czy system ochrony zdrowia to jeszcze pomoc medyczna, czy już biznes?
To jest bardzo dobre pytanie, bo z tego, co widzimy ostatnie 5 lat, jak wygląda cała sytuacja, w jakim kierunku idą sądy dyscyplinarne lekarskie, jak są traktowani lekarze, którzy zgodnie z aktualną wiedzą medyczną, na podstawie randomizowanych badań i metaanaliz, i to z najbardziej poczytnych czasopism i platform medycznych, tutaj uczulają czy zgłaszają wątpliwości, są w sposób bardzo restrykcyjny i wręcz bezwzględny, można powiedzieć, no tutaj wystawiani przed sądami dyscyplinarnymi lekarskimi i widać tutaj niestety bardzo złą tendencję moim zdaniem. I na przykład pomimo wniosków o wyłączenie składu orzekającego w tych sądach dyscyplinarnych, z uwagi na rażący konflikt interesów sędziów sądów dyscyplinarnych, niestety te składy nie widzą żadnego problemu w tym, że są powiązane z koncernami farmaceutycznymi i niestety ta linia jest cały czas taka sama, jest tak samo konsekwentnie utrzymywana, więc można powiedzieć, że niestety medycyna aktualnie bardziej przypomina biznes, aniżeli leczenie ludzi. Tutaj jest jeszcze jeden bardzo ważny element, a mianowicie jeżeli idziemy do lekarza, to lekarz ma specjalny program komputerowy, tam wpisując symptomy schorzenia, od razu wyskakuje mu, jakie leki ma zastosować. To są programy komputerowe dostarczane od lat przez firmy farmaceutyczne. Więc tutaj no niestety my chcielibyśmy iść i bardzo pragniemy tego, żebyśmy szli w kierunku medycyny holistycznej czy naturoterapii. Natomiast widać, że ten trend taki główny niestety idzie w kierunku chemizacji czy wręcz medycyny informacyjnej.
Jakie zagrożenia dla wolności pacjentów niesie przyszłość medycyny?
Przede wszystkim prawo wolności wyboru do sposobów leczenia, sposobów dbania o swoje zdrowie i życie. I tutaj no niestety widać taki trend odchodzenia od tych naturalnych metod, łącznie nawet z chińską medycyną ludową, która przecież ma parę tysięcy lat. I tutaj idziemy w kierunku tak zwanej medycyny informacyjnej, czyli na całym świecie mają być dostępne dokładnie te same leki na te same schorzenia. I tutaj no, też widzimy to po tym, jak są traktowani czy to naturopaci, czy inne osoby, które starają się przede wszystkim poszukiwać przyczyny schorzenia, nie tylko leczyć skutki czy objawy danego schorzenia. No więc niestety jest to bardzo duże zagrożenie, nie tylko dla praw i wolności pacjentów, ale przede wszystkim dla ich zdrowia i życia, jeżeli będą skazani na jedną tylko i wyłącznie słuszną metodę i nie będzie żadnych odstępstw, czyli nie będziemy szukali przyczyny schorzenia, tylko będziemy po prostu dalej, tak jak teraz, jak stosuje medycyna skutkowa, tak, leczyli tylko, czy ewentualnie niwelowali skutki tego, co się dzieje w organizmie.
No a czy globalne zmiany w ochronie zdrowia to postęp, czy wręcz nawet krok w stronę ograniczania praw obywatelskich?
Moim zdaniem zdecydowanie to drugie. Z tej prostej przyczyny, że tak jak już przed chwilą wspomniałam, odchodzimy od naturalnych metod leczenia. Coraz więcej ziół, preparatów ziołowych, które są stosowane przecież od dziesiątek, nawet od setek lat, są wycofywane, są zakazywane przez Unię Europejską. Tutaj bardzo dobrym przykładem jest chociażby nalewka z orzecha włoskiego, która jest genialnym przecież środkiem na wszelkie dolegliwości żołądkowe, czy nawet jest stosowana przeciwpasożytniczo. Natomiast jest zakazana w Unii Europejskiej z uwagi na to, że farbuje skórę. No i tego typu rzeczy jest bardzo wiele i można by tak wymieniać. I to jest moim zdaniem bardzo zły kierunek, szczególnie że jest on sprzeczny z tym, co jeszcze 7 lat temu proponowało samo WHO, które wtedy poświęciło czas, to był projekt bodajże 5- czy 6-letni, w którym właśnie próbowano odtworzyć i poszukiwano tych starych, ludowych, naturalnych metod leczenia. I teraz nagle mamy od 2019 roku całkowite odwrócenie i tylko i wyłącznie jedna linia, która jest słuszna, a każdy, kto się z nią nie zgadza, niestety musi się liczyć z bardzo negatywnymi konsekwencjami. W przypadku lekarzy są to zawieszenie prawa wykonywania zawodu, są to nagany, upomnienia, czy nawet pozbawienie prawa wykonywania zawodu. I dlatego moim zdaniem idzie to w bardzo złym kierunku, dlatego bardzo ważna jest publiczna debata i jednak dopominanie się o to, abyśmy mogli stosować te metody, które do tej pory mogliśmy stosować. Zresztą gwarantuje nam to nie tylko konstytucja, ale szereg ustaw dotyczących praw pacjenta, jak również przepisy międzynarodowe. Dlatego tutaj idzie to w złym kierunku, co nie oznacza, że nie możemy tego trendu zatrzymać. Natomiast bardzo ważne jest, żebyśmy pilnowali i patrzyli się na to, co robią rządzący, ponieważ no, moim zdaniem zabrnęli w ślepy zaułek.